Hej, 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 witam, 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 witam was wszystkich, moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Z tej strony witam was Caldern. Jak widzicie, z bety Star Wars Battlefront, gry, nie powiem, żebym jakoś specjalnie na tą grę czekał. Jestem wielkim fanem oczywiście Gwiezdnych Wojen, ale jakoś za tą grą, tak powiem wam szczerze, nie wyglądam jej, nie wypatruję jej aż tak bardzo. Aczkolwiek dobrze, że pozwolili ograć betę ludziom, dzięki czemu będą mogli wiedzieć mniej więcej, czego się spodziewać po tej grze. W grze będzie dostępny tylko multi, chociaż będą jeszcze dostępne misje kooperacyjne lub singleplayerowe, ale no to nie jest kampania, umówmy się. <clears throat> W tym odcinku rozegramy sobie jeden meczyk. W becie mamy dostępne tylko i wyłącznie dwie mapki. Pozostałe są nieaktywne. Z tego, co widzę i się orientuję, są to mapy wyłącznie z oryginalnej trylogii, czyli z epizodu 4, 5, 6, czyli bitwy, które miały miejsce w tych epizodach. Nie ma żadnych bitew z epizodu 1, 2, 3, a szkoda, ponieważ ja bardzo lubię design klonów z drugiej części, z drugiego epizodu i z wielką chęcią bym sobie pograł troszkę na mapie, powiedzmy, na Geonosis, chociażby Geonosis, jakoś tak ta planeta się nazywała. No i w każdym bądź razie tam bym z wielką chęcią sobie zagrał. Ale cóż, nie ma tego na razie, może w przyszłości dodadzą. Zagramy sobie dzisiaj na Drop Zone. Walker Assault jest mapą przeznaczoną na wyższy level, z tego co mi się wydaje, ponieważ tutaj nie ma czegoś takiego jak w Battlefieldach systemu klasowego. Tutaj mamy tylko i wyłącznie swój profil, który levelujemy, odblokowujemy różne dodatkowe bronie sobie, wspomaganie jakieś, tam granaty i tym podobne bzdety. Tak więc na Drop Zone sobie zagramy. No, jesteśmy w Imperium, czyli to, co preferuję. Cóż, mapka nie jest duża, nie jest też jakoś specjalnie rozbudowana, to są głównie skały, <clears throat> że tak powiem. Okej, wchodzimy. Ale grafika jest świetna. Tyle wam powiem.
Grafika robi wrażenie, jest naprawdę bardzo dobrze zoptymalizowana ta gra.
We are securing the escape pod.
No i dobra, w mapce chodzi o to, abyśmy przejmowali i bronili tego typu kapsuły. No i tak, jest 8 na 8. Na tej mapce przynajmniej tylko da się grać 8 na 8. Nie wiem jak auć. Być może, znaczy na pewno na innych mapach będą jeszcze... Znaczy na innych mapach będzie większa ilość graczy prawdopodobnie dostępna, no ale na tej musimy zadowolić się meczem 8 na 8, tak jak mówiłem. Jest kilka ciekawych rozwiązań tutaj w grze. Uff, dobra, nie będę tam może chodził, ponieważ widzę, że są obwarowani strasznie. O, jest coś takiego jak odrodzenie się przy partnerze. Jest to cholernie wygodne. Ale grafika robi wrażenie, wystarczy spojrzeć w niebo. Na niebo. Dobra, jeszcze nikogo nie zabiłem, smuci mnie to bardzo.
Rebels are securing the area around that escape pod. We need to stop them.
No tak, nas jest dwóch mniej, bo już ludzie powychodzili. Uff, uniknąłem orbitalnego. Ach, ostrzału orbitalnego. Dobra, widzę, że mamy też AFK jakiegoś matoła. Innymi słowy, mecz chyba z góry skazany na porażkę. Wejdę, wejdę.
We have lost that pod to the Rebel Alliance.
We have the location of another.
Jeszcze żyje. Aj, prawie go zatłukłem. Ale zabiłem też kogoś z tym granatem, który rzuciłem. Tyle, że przegrywamy. Oni już dwie kapsuły odbili, a my żadnej.
The Rebel Alliance are about to capture that escape pod.
Ciekawe, ile musiałem do niego strzelać, aby go zatłuc. Cóż, wnioskuję, że to raczej nie jest tryb hardcore. Au, au. No, teraz u nich wyszło troszkę ludzi. Aha, mnie przerzuciło do... Nie, jestem w Imperialach, tylko po prostu jestem w niebieskiej drużynie. Ale nas jest mniej, bo tylko 4, 1 awkuje. To co to za gra, moi mili? Najwyżej rozegramy sobie jeszcze jedną bitwę.
That escape pod has fallen into enemy hands.
Oh. No tak, ja nie mam nic jeszcze poodblokowywanego tak naprawdę, żadnych dodatkowych ani lepszych broni. Aczkolwiek w becie chyba nie będziemy mieli zbyt pokaźnego arsenału, tak mi się wydaje. Przydałby mi się jetpack, bo tutaj jest coś takiego jak jetpack. Jest coś takiego jak jetpacki, to jest w ogóle mega opcja. Co zdobyłem? Rocket Launcher. Tutaj nie ma pojazdów na tej mapie, więc średnio mi się przyda do czegokolwiek. Akurat chciałem wyciągnąć i z niego skorzystać. Coś mi nie idzie strasznie.
That escape pod has fallen into enemy hands. Lord Vader is displeased.
No ja się nie dziwię, że Lord Vader jest niezadowolony. No tak, u nich już ktoś ma 14 fragów.
Rebels entering the zone.
Ojej. No tragedia. Trafiłem na strasznie chujową rozgrywkę. Młócą mnie jak chcą. Nikt nie idzie tej sondy odbijać.
The escape pod will soon be under Imperial control.
Wydaje mi się, że tylko ja próbuję cokolwiek robić w tej rozgrywce. Wow, w ogóle dwoma strzałami? Jest chwila, moment, jak mnie zdejmują, tyle powiem.
We let that escape pod fall into rebel hands.
No i pokonali nas. A ja wychodzi na to, że byłem najlepszy w teamie, chociaż miałem najwięcej zgonów. Dobra, weźmiemy sobie, rozegramy jeszcze jeden mecz. Podskoczy nam właśnie ranga, czyli ten poziom, który zdobywamy, poziom naszego profilu. Aczkolwiek niezbyt dużo punktów <laughs> zdobyliśmy. Troszkę kredytów. Dokładnie, nasze punkty przekładają się, są przeliczane na kredyty, a za kredyty zaś możemy kupować sobie różne dodatkowe rzeczy, nowe bronie odblokowywać, nowe wyposażenie. <clears throat> Zobaczmy, czy mógłbym coś odblokować. Mogę, ponieważ zdobyłem trzeci poziom profilu. Co my tu mamy? Okej, tylko granat. Wydawało mi się, że coś więcej. Znaczy granat mam odblokowany. Mam jeszcze strzelbę. Odblokujmy sobie ją, bo czemu by nie? Stać mnie. No na to już mnie nie stać. Ion shot. Jakiś specjalny strzał prawdopodobnie. Cooldown 20 sekund. Co, z tymi samymi ludźmi będę grał? Chyba tak. Ale nas jest teraz więcej. Może wygramy.
Zauważyłem, że granat, który rzucamy, granaty nam się nie kończą. One mają cooldown. Po prostu możemy rzucić co jakiś czas granat. Bardzo przyjemne rozwiązanie. Kurwa, mać, myślałem, że ktoś idzie i przepycha mnie. Teraz jestem po stronie rebelii.
The stormtroopers have seized control of the escape pod.
No i nikt tego nie przejął, no.
We've identified the position of another escape pod.
Wydaje mi się, że z debilami gram.
Move on it as soon as possible.
Albo z cheaterami.
The escape pod will soon be under rebel control.
Okej, teraz my przejmujemy. Z tyłu? No oczywiście, że z tyłu. Ze snajperki chyba. Nie wiem co zdobyłem, jakąś bombę rozłożyłem, którą wcześniej zdobyłem.
The escape pod is under our control.
Another pod is down. Move on that location and capture it.
Dobra, gdzie jest kolejny pod? Tu. Aj, przegrzał mi się blaster.
We're securing the escape pod.
To jest chyba bomba, więc ona może... Zobaczymy, czy wybuchnie po chwili, czy wybuchnie dopiero jak się ktoś zbliży do niej. Au, nieźle oberwałem. Hapeki nam się regenerują.
Dobra, kolejna kapsuła przejęta.
Another pod.
Ach! Kurde, jestem przyzwyczajony, że jestem po stronie Imperium. Ale mam działko stacjonarne, które mogę rozstawić w jakimś miejscu, i to działko będzie atakowało naszych wrogów, więc trzeba je w dosyć dobrym miejscu rozstawić. Powiedzmy tu.
If we don't do something quickly, that escape pod is going to fall into Imperial hands.
No, przyjmijmy. Trzeba uważać, zewsząd mogą wyjść. Wow, co to było?
We've secured the area around the pod.
No, zabiłem chyba kogoś, albo punkty poszły za przejęcie.
We have the location of another pod. Let's capture it for the rebellion.
Dobra, nasza. Co ja zdobyłem teraz? Aha, tym mogę rzucić też.
The escape pod will soon be ours.
I to robi wielkie boom, dobra. Okej, od tyłu idzie spora grupka. Ej, ja mam tylko jednego killa? Troszkę mnie to zdemotywowało. Tu mam boosty, co tym razem? O, jeszcze raz. Ten taki termodetonator, nazwijmy to. Ten potężny termodetonator.
We're capturing the escape pod.
No, w końcu. Wow!
Capture the escape pod.
Oberwałem mocno.
We're picking up another escape pod homing beacon. Secure that area and the pod.
Aj, drugi mnie z boku bił, ale tego nie zabiłem. 4 zgony, 2 kile. No, tak sobie. No i zabrał mi wyposażenie ostatnie, trudno. Za chwilkę wygramy. Mamy 4 zdobyte kapsuły.
The escape pod will soon be in rebel hands.
Auć. Schować się. Strasznie daleko ciska się tymi granatami.
The escape pod is under our control.
No i wygraliśmy. Nie poszło mi jakoś nadzwyczaj dobrze, jeśli chodzi o zabijanie. Ale kto by na to patrzył? Ciekawe, czy wskoczy kolejna ranga. Teraz już będzie znacznie trudniej, tak mi się wydaje. No właśnie, teraz nim wyższą rangę zdobędziemy, no to trochę potrwa. Dobra, moi mili. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zakończymy na 20 minutach, tych 21, 22. Chciałem wam pokazać tylko tą grę, ale być może nakręcę jeszcze następny materiał, jeszcze drugi, w sumie raczej na pewno, na następnej mapie. Na tej drugiej mapie, na której jeszcze nie grałem osobiście i jestem jej bardzo ciekaw, bo tam już będą pojazdy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że gra wam się jak na razie podoba. Ja muszę powiedzieć, że choć na nią nie czekam, jest ok, jestem bardzo pozytywnie do niej nastawiony. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia, hej!